Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i w tym materiale przedstawię Wam moją pięciotopkę kieszonkowców. Pod tym tajemniczym tytułem będzie się kryło 5 tytułów gier karcianych, które przede wszystkim będą charakteryzowały się bardzo małymi gabarytami. Teoretycznie powinny się zmieścić właśnie do Waszych kieszeni, ale tak naprawdę będą miały na tyle małe pudełka, że po prostu zmieszczą się do każdego rodzaju bagażu czy torebki. Zapraszam Was do oglądania i ciekawa jestem Waszych wrażeń, które gry znacie, a które ze zdziwieniem powitaliście na tej pięciotopce. Na miejscu piątym na mojej liście pojawiła się karcianka, która została wydana przez wydawnictwo UV Games, ale nie jest to taka zupełnie mechaniczna nowość, ponieważ jej męski odpowiednik poznaliście jakiś czas temu. Zapewne już domyślacie się, o jaki tytuł chodzi i oczywiście chodzi o Bandidę, czyli damską wersję gry Bandido. Natomiast w tym oto tytule będziemy mieć troszeczkę trudniejsze zadanie. Natomiast jeśli chodzi o mechanikę, no to jest identyczna. Czyli mamy tutaj kafelek taki startowy, który jest dwustronny, w zależności od tego, jak bardzo chcemy sobie utrudnić rozgrywkę, ustawiamy go stroną na 5 albo na 6 wyjść. Naszym zadaniem jest powstrzymanie bandidy przed ucieczką z więzienia. W swoich łapkach będziemy mieć 3 karty z różnymi takimi rozgałęzieniami tych korytarzy, natomiast no nie zawsze będą one nam służyły i czasami będziemy musieli zagrywać takie karty, które będą tworzyły dodatkowe ścieżki, które będą mogły dać jej możliwość ucieczki. W wersji podstawowej w Bandido mamy również takie latarki, które będą służyły jako takie możliwość złapania bandidy na gorącym uczynku. Natomiast w Bandidzie mamy tutaj troszeczkę więcej tych kart z efektami, które wprowadzają do rozgrywki jeszcze większe urozmaicenie. Mamy tu termosy, drabinę, mamy tu dzwonek, mamy również mapę, no i mamy plecaczek. Wszystkie karty, oczywiście ich działanie są opisane w instrukcji, która jest naprawdę bardzo dobrze przygotowana. Gra jest kooperacyjna, natomiast nawet jeżeli nie lubicie kooperacji, to w tym przypadku, jeśli chodzi o taką rozrywkową wersję i wyjazd wakacyjny, sprawdzi się naprawdę wyśmienicie. Zasady błyskawicznie się tłumaczę. Owszem, jeśli chodzi o te karty z efektami, no to trzeba troszeczkę bardziej przysiąść, zgłębić ich zasady i w chwili, kiedy będziemy znać te efekty, no to będziemy wiedzieć, w którym momencie je zagrywać, bo nie wszystkie będą nam pomagać. Natomiast gra sama w sobie jest naprawdę bardzo fajna i ma efekt taki kolejnej partii. Czyli kończymy, przegrywamy, bo zwykle <laughs> będziemy przegrywać, no chyba że nam się naprawdę tak karty super ułożą, że bardzo szybko zamkniemy te wszystkie korytarze. Rzadko to się zdarza, natomiast jeszcze jeden taki protip. Ta gra nie nadaje się na stół, ponieważ ona w sposób absolutnie nieprzewidywalny tutaj będzie rosła, jeśli chodzi o układ tych kart. Natomiast, tak jak mówię, jeśli chodzi o takie rozgrywki wakacyjne z przyjaciółmi, do wprowadzenia nowych graczy, rewelacyjnie się sprawdzi. Na czwartym miejscu jest gra od wydawnictwa Nasza Księgarnia, którą pokochałam od pierwszej rozgrywki. Tutaj będziemy zbierać upsy. Wiecie już, o jakiej grze mowa? Oczywiście o grze Paszczaki 2. Dlaczego 2? Jedynkę też lubię, natomiast Paszczaki 2 są bardziej tutaj zaawansowane i trzeba się bardziej nagłówkować. Naszym zadaniem będzie pozbyć się wszystkich kart z ręki. Ale uwaga, tutaj mamy w sposób specyficzny zagrywanie tych kart, ponieważ po pierwsze będziemy budować piramidkę. Żeby ułożyć kartę w kolejnym rzędzie, będziemy musieli mieć po pierwsze podstawy, a po drugie na tych dwóch kartach, które stanowią podstawy tego zagrania tej karty, musi być jedna z tych kart, które właśnie chcę zagrać. Więc tu będziemy się nawzajem blokować, będziemy tu robić wszystko, żeby zejść z naszych kart, ale jednocześnie, żeby zablokować innych graczy. Uwierzcie mi, gra ma po prostu tak proste zasady, a jednocześnie tak fajnie daje takie uczucie naprawdę satysfakcji w chwili, kiedy uda nam się zejść z tych wszystkich kart i kiedy właśnie tutaj zgnębimy jakiegoś innego gracza i będzie miał na rękach naprawdę dużo tych upsów. Upsy zbieramy w postaci właśnie o takich oto żetonów i na koniec gry kto ma najwięcej upsów, ten przegrywa. Karty same w sobie są, wiecie, no tak jak paszczaki te jedynki, czyli mamy tutaj akrobatów, których będziemy właśnie zagrywać na tych kartach. Ale tak jak mówię, same zasady, uwierzcie mi, są naprawdę proste, ale po drugie dają niesamowitą satysfakcję. W ten tytuł będzie mogło grać aż 6 graczy i uwierzcie mi, niezależnie od liczby tych graczy, naprawdę ta rozgrywka jest przesympatyczna. Wydaje się to grą dla dzieci, nieprawda, słuchajcie, dorośli naprawdę super spędzają przy niej czas i jeśli chodzi o moje spotkania z przyjaciółmi, bardzo często paszczaki lądują na koniec naszego spotkania właśnie jako taki filerek, taka kropeczka nad i, taka wisienka na torcie, która powoduje, że ten wieczór jest jeszcze przyjemnie zakończony. Na miejscu numer 3 umieściłam karciankę od wydawnictwa Portal Games, która była premierą jeszcze w tym roku na Portalkonie. Mowa oczywiście o grze Wredna Małpa. Natomiast tu już zaznaczam, ta małpa wcale nie jest wredna. Natomiast inne zwierzątko jest tutaj wredne.
Jeśli chodzi o zasady, mamy tutaj bardzo proste. Po prostu będziemy musieli zejść ze wszystkich kart. Wydaje się to proste, natomiast tutaj mamy bardzo fajne mechaniki. Po pierwsze, karty mają zagrane jakieś efekty, które będziemy musieli wykonywać. No i dodatkowo musimy zagrywać w odpowiedni sposób te karty na wspólny stos. Będziemy często brać na rękę ten stos, ponieważ nie będzie on nam pasował do tych kart, które mamy na ręce. Ale jeszcze dodatkowo mamy tutaj, ja bym powiedziała, taką mechanikę ze snu gry Nasza Księgarnia, ponieważ mamy 4 zakryte karty, które w trakcie rozgrywki będziemy chcieli poznać. Natomiast oczywiście zdarzają się, bo jest to gra losowa, karciana, więc nie wiadomo, jakie karty będą nam wpadać na rękę. No to oczywiście zdarzy się tak, że nawet nie znając tych kart będziecie mogli wygrać. Natomiast lepiej, uwierzcie mi, w trakcie rozgrywki zagrywać takie karty z takimi efektami, które pozwolą nam albo podejrzeć, albo podmienić te karty na takie, które dadzą nam najwięcej swobody, jeśli chodzi o zagrywanie tych kart. Na kartach mamy właśnie zwierzątka. Na 7 takich kartach, na 7 nominałach mamy różne efekty, które będą powodowały, że musimy coś zagrać, podejrzeć, zakończyć stos. Natomiast tak a propos wredności, to tak naprawdę wredna jest mrówka. Jeśli zagrywamy mrówkę, to jest to niejako joker, czyli możemy zagrać ją na każdą kartę, natomiast w chwili, kiedy ją zagramy, to bierzemy cały stos. Więc tu, wiecie, jest ryzyko, jest zabawa, ponieważ w pierwszych turach być może zebranie tych kart da nam większą swobodę na to, żeby wykonywać swoje akcje w kolejnych turach. Natomiast pod koniec gry, kiedy będziemy zbierać coraz więcej i więcej kart, to będziemy chcieli się tych mrówek jak najszybciej pozbyć. Gra jest naprawdę rewelacyjna. Tu pozdrawiam serdecznie wojennika, z którym spędziłam cały Portalkon, grając właśnie w ten oto tytuł i no już nie zliczę nawet tych rozgrywek, ile wtedy ich było. Za każdym razem po prostu świetnie się bawiliśmy. Mam nadzieję, że też ma takie wrażenie. W każdym razie jesteśmy umówieni na kolejny Portalkon. Niekoniecznie właśnie do Wrednej Małpy, bo mamy tu w planach inne tytuły poznania. Natomiast jeśli lubicie spędzać czas z przyjaciółmi i znowu jeśli chcecie zakończyć wieczór takim króciutkim, fajnym filerkiem, to znaczy jest tutaj wersja z fasolkami, która zabiera trochę dłużej czasu, ale nie wiem, czy jest to konieczne. Wydaje mi się, że ta wersja podstawowa gry jest na tyle fajna, że lepiej w nią zagrać. I jeśli chcecie wprowadzić właśnie nowych graczy, albo pograć z dzieciakami, albo tak zupełnie na luzie, właśnie w jakimś takim towarzystwie niegrającym, Wredna Małpa naprawdę świetnie się sprawdzi. Na miejscu drugim jest gra, która pewnie według niektórych powinna znaleźć się na miejscu pierwszym. Natomiast ja tutaj wziąłem pod uwagę przystępność zasad i chęć zagrania w kolejny raz w różnym gronie, ponieważ ten tytuł, pomimo tego, że ma proste zasady dla osób, które już grają w gry planszowe, dla niektórych mogą być dość kłopotliwe, żeby zrozumieć poszczególne działania różnych tutaj zagrań.
Mowa o grze Scout, która jest absolutnie rewelacyjna i absurdalnie droga za takie małe pudełeczko, które mieści tylko i wyłącznie karty i tekturowe różne znaczniki. Gra ma bardzo fajny przebieg. Generalnie jesteśmy tu w cyrku, czyli jeżeli ktoś szuka klimatu, to się nie doszuka. Ale w każdym razie będziemy tutaj zagrywać karty, które będą albo z takimi samymi nominałami, albo które będą tworzyły jakiś sekwens. Ale uwaga, nie będziemy mogli totalnie ruszać kolejności tych kart, które mamy na ręku. Na samym początku możemy się tylko i wyłącznie zdecydować na to, żeby flipnąć nasze karty, czyli przełożyć do góry nogami, ponieważ na każdej karcie mamy pole dzielone. Już zaraz na szybko pokażę, jak to wygląda. Mamy zawsze dwie cyferki, dwie różne cyferki, które są na tej karcie, więc w chwili, kiedy nam się nie podoba układ na naszych rękach w tę stronę, wszystkie karty, wszystkie, podkreślam, przekładamy na drugą stronę. Natomiast można to robić tylko i wyłącznie przed samą rozgrywką, czyli w chwili, kiedy przyjrzymy się naszym kartom i stworzymy sobie w głowie projekt, jak zejść z tych kart. Gra kończy się natychmiast w chwili, kiedy któryś z graczy zejdzie ze wszystkich kart na ręce, natomiast pozostali dostają punkty ujemne za te karty, które zostaną na ręku, natomiast te, które mają przed sobą jako lewy, to dają punkty dodatnie. No i oczywiście wygrywa gracz, który zbierze najwięcej punktów. Gramy tyle rund, ilu jest graczy, czyli w tym momencie zależnie od tego, ilu jest graczy, no to ta rozgrywka może być krótsza lub dłuższa. Gra jest absolutnie prześwietna. Powiem Wam, że nie sądziłam, że mając do czynienia z tak prostymi zasadami, z tak prosto przygotowanymi kartami, ta rozgrywka może być tak interesująca i tak pełna decyzji. Bo owszem, na samym początku rzeczywiście po rozdaniu wszystkich kart, no to nie jesteśmy w stanie przewidzieć, jakie karty w jakiej kolejności znajdą się na naszych rękach. Natomiast mamy tutaj na samym początku już decyzję do podjęcia, czyli to właśnie flipnięcie tych wszystkich kart na ręce i utworzenie sobie w głowie schematu działania, czyli w jaki sposób zagrywać poszczególne karty, żeby wyjmując na przykład ze środka połączyć dwie kolejne karty, które dadzą nam właśnie możliwość przebicia jakiejś tam lewy na stole. Naprawdę polecam serdecznie spróbować. Jeżeli lubicie karcianki, lubicie filerki, lubicie inteligentne gry, które naprawdę dają satysfakcję, gdzie rzeczywiście czuć te decyzje, które podejmujemy, gdzie jest dużo śmiechu, dużo emocji nad stołem, no to zdecydowanie Scout to jest jedna z tych gier, które no chyba każdy gracz powinien mieć w swojej kolekcji, żeby właśnie z kieszeni wyjąć i na koniec wieczoru powiedzieć: ej, ludzie, gramy w coś fajnego. Więc jeżeli do góry nogami, <laughs> jeżeli lubicie karcianki, takie szybkie, które naprawdę bardzo fajnie sprawdzają się w różnych gronach graczy, no to Scout jest naprawdę mistrzostwem świata. Tylko tak jak mówię, tutaj już troszeczkę z ceną polecieli, jeśli chodzi o wydawnictwo, natomiast no myślę, że warto. Teraz pewnie się zastanawiacie, że skoro nie Scout, to co umieściłam na miejscu numer 1? Odpowiedź jest bardzo prosta. Gra, która podbiła serca wszystkich graczy, którym ją pokazałam. I co więcej, mojej rodzinie. Mowa o grze List Miłosny, której polskim wydawcą jest wydawnictwo Rebel. Jeśli chodzi o moją miłość do tej gry, no to powiem Wam, że ona jest dość szeroka, ponieważ mam po pierwsze tę wersję, którą tu widzicie, mam wersję, którą zabrała mi moja córka, czyli ten taki najmniejsze wydanie Listu Miłosnego, takiego podstawowego. Mam wydanie z wersji Gwiezdnych Wojen i jeszcze mam wydanie w wersji Lovecrafta. Jak widzicie, naprawdę lubię ten tytuł i lubię go z wielu powodów. Po pierwsze, naprawdę błyskawicznie można to wytłumaczyć, bo tak naprawdę trzeba mieć tylko i wyłącznie umiejętność czytania na kartach. No a potem, jeśli chodzi o samą strategię, no to wiecie, sami sobie ją wypracujemy. Gra polega na tym, żeby na końcu gry, o ile nie odpadniemy w trakcie rozgrywki, mieć kartę na ręku o jak największym nominale. No a poza tym na kartach będą różne efekty, gdzie właśnie w swojej turze, mając jedną kartę, dobieramy z talii jeszcze jedną kartę z tych dwóch. Zagrywamy jedną kartę i odpalamy efekt na niej. To jest wszystko. Natomiast to, jak ta gra potrafi wzbudzić wiele emocji, to jest naprawdę coś niesamowitego. Za każdym razem, kiedy moje dzieciaki grają, kiedy grają koleżanki i koledzy moich córek, ja słyszę z przyjemnością przeogromny śmiech i dyskusję, dlaczego mi to zrobiłeś, albo dlaczego zagrałeś tę kartę, skąd wiedziałeś, że mam dziewiątkę. Generalnie, słuchajcie, emocji jest tu bardzo dużo i jeśli chodzi o moją tą pięciotopkę, ja bym chciała się też troszeczkę niejako usprawiedliwić, ponieważ przede wszystkim zależało mi na rankingu gier, które mają jak najprostsze zasady i zawierają tak naprawdę najwięcej emocji w trakcie rozgrywki. No i jeśli chodzi o Scouta, tak jak mówię, tutaj troszeczkę ja bym wzięła taki poziom wyżej dla graczy, ponieważ zrozumienie właśnie tych wszystkich zależności i zobaczenie tego, co możemy zrobić z tymi kartami, wydaje mi się troszeczkę jednak trudniejsze niż List Miłosny. Dlatego na moim miejscu numer 1 umieściłam właśnie List Miłosny z racji tego, że jest aż tak przystępna i że jest to moim zdaniem gra, która zdecydowanie spodoba się większej liczbie graczy niż Scout, bo tak jak mówię, tutaj przystępność tych zasad jest zdecydowanie na korzyść Listu Miłosnego.
No i dodatkowo no same, słuchajcie, ilustracje na tych kartach, przynajmniej w tym wydaniu, mi się strasznie podobają. Poza tym, jeśli chodzi o sam list miłosny, w sieci znajdziecie w przeróżne wydania, w wersji, nie wiem, koników pony i różne inne. Czyli gra jest naprawdę po prostu bardzo popularna, nie tylko w Polsce. Ja się bardzo cieszę, że właśnie tutaj wydawnictwo Rebel od czasu do czasu odświeża ten tytuł, w sensie wydaje ponownie w tym oto wydaniu, które jest, jak widzicie, bardzo kieszonkowe, czyli rzeczywiście możemy schować do kieszeni i po prostu będąc na randce, w kinie przesadziłabym, bo troszeczkę tam ciemno, ale czekając na seans, jak najbardziej możemy po prostu wyciągnąć i zagrać bardzo szybką partyjkę w list miłosny. Jeśli chodzi o tą pięciotopkę, no to tak się przedstawia. Mam nadzieję, że Wam się podobała. Bardzo jestem ciekawa Waszych pięciotopek kieszonkowców, czyli gier, które zabieracie ze sobą, które są w wersji bardziej takiej imprezowej, ja bym powiedziała, ponieważ jeśli chodzi o pięciotopkę gier karcianych, takich stricte karcianych, no to zdecydowanie zupełnie inaczej by się tutaj plasowały poszczególne tytuły i nie sądzę, żeby któryś z tych znalazł się właśnie w tej pięciotopce takich klasycznych kart gier karcianych. Natomiast, tak jak mówię, zostawcie komentarz, dajcie tutaj reakcję i napiszcie mi oczywiście swoje pięciotopki kieszonkowców, które uważacie za takie, które po pierwsze świetnie się sprawdzą w towarzystwie, świetnie się sprawdzą do wprowadzenia nowych graczy i właśnie mają małe gabaryty. To wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się ciepło. Cześć!